Dobry wieczór, moi kochani. Dziś postaram Wam się tutaj przedstawić energie, jakie będą nam towarzyszyły w ten weekend, tak? A więc 25, 6, 7 styczeń. Cieszę się bardzo, że mogę znowu Wam wyłożyć tę energię. Proszę górę o prowadzenie. Wyłożę jedną energię jako taki sygnifikator dla tych trzech dni, tak? 25, 26, 27, czyli piątek, sobota, niedziela. Proszę górę jeszcze raz o prowadzenie, o pokierowanie, tak? Moją intuicją w taki sposób, abym mogła przekazać wszystko to, co góra chce, abym przekazała Wam. Jedna energia, tak? Proszę bardzo. Dziewiątka mieczy. To będzie główna energia i dla każdego znaku zodiaku wyłożę po jednej albo dwie, zobaczę. Przetasujemy, przełożymy. Ja to zawsze tak sobie muszę zrobić. O, porządeczek. I teraz tak. Baranek. Nie widać, tak? W tą stronę bym musiała. Niżej tą. Zaraz zobaczymy, żebyście widzieli. Baranek, byczek. I ja sobie tu zaznaczę kamyczkiem, o, że to zaczynamy od baranek, byczek, bliźnięta, rak, lew. Ja sobie tu ułożę lew. W tą stronę pójdziemy. Panna, waga, strzelec, koziorożec, Baran, byk, bliźnięta, rak, lew, panna, waga, skorpion, strzelec, koziorożec, wodnik i na końcu rybka, tak? Dobrze. Zrobimy sobie tu rybeczkę, położymy na boku. No dobrze, a więc zaczynamy. Energia na ten weekend dla baranka. Dla baranka mamy uleczenie myśli. Zobacz, baranku, nieprzespane noce, dużo nieprzespanych nocy, może jakieś takie stany, gdzie miałaś takie dni bardziej płaczliwe, płakałaś, musiałaś się wyżalić, musiałaś porozmawiać. Może dlatego te myśli twoje właśnie wracały ku jakby do przeszłości, ku przeszłości wracały, ale nadchodzi uleczenie, tak? Ja tu sobie przygotuję jeszcze jedną talię, żeby po prostu sobie dobrać. Przygotowałam już jedną talię, żeby sobie dobrać, tak? Jedną energię, tak jak ja sobie zawsze przygotuję i o, i ja sobie do tego uleczenia, do tych myśli, tak, co zrobić z tymi myślami? Właśnie, uleczyć, tak? One są w trakcie jakby transformacji. Zobaczymy, proszę. Jest wiele narzędzi, by uleczyć swoje myśli. Rozmowa z kimś, rozmowa z przyjacielem, z psychologiem, z terapeutą. To jest energia na weekend, więc być może musisz usiąść z kimś bliskim i się wypłakać, wyżalić. Może masz dużo wątpliwości, może masz dużo pytań, na które sama nie potrafisz sobie odpowiedzieć, tak? I potrzebujesz takiego wsparcia, więc pojawi się ktoś, kto cię wesprze. Ten ktoś poinformuje cię o tym, że jest wiele narzędzi, pokieruje cię, abyś mogła skorzystać z pomocy, tak? A jeżeli nie o taką pomoc chodzi, to sama jesteś w stanie, tak pokierować swoim umysłem poprzez swoje serce, poprzez modlitwę, poprzez medytację, aby osiągnąć ten stan takiego ulepszenia, uzdrowienia, poczucia, tak? Takiego wyleczenia się z tych negatywnych emocji.
Byczek. A byczek ma myśli związane ze sobą. Nie docenia siebie, czuje się niedowartościowany, co się dzieje, byczku, dlaczego tak się dzieje, czy naprawdę nie potrafisz uwierzyć w siebie? Powiedz, kochana, ja dobiorę tu jedną energię, no proszę bardzo, ty możesz wszystko, ty możesz nawet gdzieś wyjechać, tak? Ale najpierw musisz naprawić siebie. Co znaczy naprawić siebie? Uwierzyć w siebie, być pewną siebie, zrozumieć siebie, czego chcesz, tak? Bo ty masz wątpliwości co do własnej osoby. Masz kompleksy. Nie pozwól na to, bo jesteś wyjątkową osobą, która jest na drodze do zakończenia właśnie tego cyklu, która jest w stanie uwierzyć siebie, żeby rozpocząć coś nowego, żeby rozpocząć coś wspaniałego dla siebie, dla własnej osoby. Otwórz się na to, tak? Porzuć te myśli właśnie o złych, negatywnych właśnie, o złym, negatywnym myśleniu o samej sobie, tak? To jest ważne. Więc weź się w garść i osoby, które sprawiają, że tak się czujesz, powinny odejść z swojego życia. Dobrze, mamy dalej bliźniaka. Tu uwaga na konflikty, sprzeczki, kłótnie. Tak? Zobaczymy. Tu czas jest zacząć od początku. Pewne rzeczy, pewne niedomówienia, pewne sytuacje, w których jest dużo wątpliwości, pewne tematy, które wywoływały sprzeczkę, kłótnie, konflikty, powinny już odejść. Nie może tego być. Trzeba to zakończyć, tak? W jak najuczciwszy, jak najsprawiedliwszy sposób i jak najłagodniejszy, nie kłócąc się, nie wyzywając się, żeby nie doszło do rękoczynów, tak? Czy słownego obrażania. Nie, po prostu czas te złe doświadczenia zapakować w tobołek i ruszyć w drogę, tak? Ruszyć w drogę jak ten głupiec. Zabieram tą białą różę, to nowe życie. Ja już nie chcę konfliktów. Ja już nie chcę problemów. Wyruszam nowy początek. To był bliźniak.
Dobrze. I mamy tu. Tu masz jakieś ograniczenia co do działania. Masz coś do zrobienia, masz coś ważnego do zrobienia, czy w pracy opory do wykonania jakichś zadań i tu musisz walczyć ze sobą, walczyć ze swoimi myślami. Zaraz zobaczymy. Oczywiście, bo ty sama potrafisz działać, sama potrafisz dokonywać pewnych wspaniałych rzeczy, ale ty masz, te ograniczenia są w twojej głowie, tak? A ty możesz odnieść sukces poprzez działanie, poprzez swoją kreatywność i pozbycie się lęku przed tym działaniem. To jest bardzo ważne. Jak pozbyć się lęku? Proszę bardzo. Porozmawiać z kimś, kto darzy cię miłością. Nie bać się trudnych tematów. Nie bać się trudnych tematów, tak? Pokazać, że ty jako silna osoba też masz pewne hamulce przed niektórymi sprawami, przed niektórymi rzeczami, że jesteś, masz swoje słabości, tak jak każdy człowiek, jesteś silną osobą, ale twoje myśli czasami mogą tobą zawładnąć, tak? Więc podziel się tym z kimś bliskim, a otrzymasz pomoc. Dobrze. Raczek. A raczek, wyjęliśmy dla raczka jego energię. Raczku, ty musisz uważać na nadużywania trunków. Nadużycie trunków, ponieważ po tych trunkach, takich z procentem, że tak powiem, twoje myśli są zgubne. Mówisz to, co myślisz, a nie zawsze myślisz rozumnie i logicznie po alkoholu, tak? Więc uważaj w ten weekend na to, żeby po prostu nie zrobić komuś przykrości. Dokładnie. I wyszła trójka kielichów. Jakaś impreza, jakaś zabawa. <coughs> Przepraszam, muszę się napić. <laughs> Soczek, <laughs> żeby nie było. Coś fajnego takiego, tak? Ale uważaj na myśli, tak? Z tym związane. Wypijesz trochę za dużo i już możesz mieć jakieś podejrzenia i całkiem niesłuszne te podejrzenia wobec innej osoby. Wcale niesłuszne, ale w twojej głowie zrodzi się coś, może zrodzić się coś, z czym będziesz walczył. I to będzie walka z wiatrakami. Także spokojnie. Dalej mamy lwa.
Lew potrzebuje uspokoić myśli. To ważne. Wiecie co? Przypomniało mi się czytanie dla lwa na luty. Ten przekaz jak najbardziej rezonuje. Proszę bardzo. Tu potrzebne jest działanie, ale po układaniu myśli, tak? To jest nawet Twoja energia, ognista energia, drogi lwie, królowa buław, ale nie przesadzaj, ponieważ myśli czasem są zgubne, tak? Tu potrzebna jest cierpliwość, żeby zobaczyć owoce ziaren, które zasiałaś, czyli jakichś projektów, jakiegoś pomysłu, tak? A ty, twoje myśli cię ponaglają, dociekasz, chciałabyś już wszystko wiedzieć. A tu jest wskazana cierpliwość, także spokojnie, drogi lwie. Jakieś tematy, wszystko w swoim czasie, tak? Jakieś tematy naprawdę przyjdą do omówienia same w odpowiednim momencie i wtedy zbierzesz owoce, tak? Swojej pracy, swojego postępowania, swoich pomysłów, to co zasiałaś, to jakie ziarna poprzez działanie uzyskasz odpowiedzi za jakiś czas. Być może to będzie teraz, ale musisz uspokoić myśli, właśnie w weekend, ale musisz uspokoić myśli, tak? Cierpliwie czekać. Nawet jeżeli to nie wydarzy się w weekend, to nie będzie oceny, tak, twojego postępowania, to i tak uzbrój się w cierpliwość. Poukładaj myśli. No dobrze. To był lew, to był lew. Teraz mamy pannę. Pannę. No, panna. Co mogę powiedzieć? Tu pokazuje mi się trudne, trudne starcie z samym sobą. Dość, że są trudne myśli, Spowodowane jakimś deficytem finansowym i te wzburzone myśli, te wzburzone emocje powodują, że jesteś w energii bardzo negatywnej. Dlaczego tak się dzieje? Bo jest jakieś zubożenie, jakiś deficyt finansowy, z czym ty nie możesz się pogodzić. Dobiorę jeszcze jedną energię. Proszę, bo ty działałeś, tak? Działałeś z całego serca, ale twoje decyzje mogły być nieprzemyślane. Najpierw mówiłeś, a później robiłeś. Jakby ktoś mógł ukraść twoje pomysły. Dlatego bijesz się teraz z myślami i nie dowierzasz temu, co się dzieje. Bo piątka monet mówi, że coś straciłeś, tak? Coś straciłeś, może na jakimś projekcie, może w pracy, za dużo mówiłeś, a ktoś to wykorzystał. Tak widzę, droga panno, to. Dobrze, mamy teraz wagę. A tu mamy myśli dotyczące dziecka, tak? Mamy myśli. Coś się dzieje, zobaczymy, co takiego. Coś się dzieje może w szkole, może w pracy. Jakieś takie problemy ma dziecko, z którymi nie może sobie poradzić i ty, droga wago, jesteś po to, żeby z nim porozmawiać, tak? To jest ważne. Tak, tam jest duże znudzenie, ale też jak widzisz, to dziecko czuje się poranione, to dziecko, droga wago, czuje się zranione. I ty, twoja obserwacja może sprawić, że wyczujesz moment i dziecko poczuje się na nowo jakby potrzebne. Tak powiem, tak to poczułam. Znowu potrzebne i zauważone. To jest ważny przekaz. Także duża rola dla Ciebie, Wago, tak? Bo to czy w pracy dziecko starsze, czy właśnie w domku, w szkole na przykład, może mieć jakieś problemy, gdzie dużą rolę Ty odegrasz, droga Wago, tak? A co masz zrobić? Pytanie? No, wyciągnąć, wydobyć z tego dziecka wszystko, co najlepsze. Wyciągnąć go z dołka emocjonalnego, z takiego znudzenia, znużenia, aby doszło do uleczenia jego myśli i serca. To jest Twoje zadanie na ten weekend.
Zbliża się półrocze. Być może ktoś jest zagrożony. Może też tak o to chodzić, że dziecko się przejmuje czymś, tak? Dobrze. To była waga. Skorpion. Drogi skorpionie. Zaraz, bo tutaj mamy... Tak, ja tu sobie odłożyłam. O, a tu powinnam odłożyć, tak? Dobrze. Skorpion. No, skorpion musi stanowczo poukładać myśli w głowie, uporządkować. To jest ważne. Uczucia i myśli jednocześnie. Musi być umiarkowanie, musi być takie zrównoważenie tego wszystkiego. Nie może być rozchwianych emocji spowodowanych myślami. Zaraz tu zobaczymy. Proszę bardzo, mamy szóstkę mieczy. Może jakiś wyjazd, może nerwy dotyczące jakiegoś wyjazdu, może myśli dotyczące jakiegoś wyjazdu. Zaraz zobaczymy. Proszę bardzo, bo myśli dotyczą, że coś cię ogranicza, coś zostawiasz i wyjeżdżasz, coś nie możesz, masz mało czasu i nie możesz skończyć, nie możesz tego uporządkować do końca, a musisz gdzieś wyjechać. I myśli są tym właśnie spowodowane. Tak, drogi Skorpionie. Czujesz się właśnie ograniczony tym wyjazdem, że nie możesz skończyć jednego, a musisz wyjeżdżać. Jaka rada? Zawalcz o swój sukces. Zawalcz o to, co jest dla ciebie ważniejsze. Wiesz, jak to zrobić. Jesteś inteligentny i mądry, drogi Skorpionie. Więc właśnie zrób tak, żeby zawalczyć o swój sukces, bo czujesz się atakowany przez innych, ty bronisz swojej prawdy, ale mówię, to są te ograniczenia, to są te myśli, z którymi ty walczysz. Dlatego być może wyjazd, potrzebujesz wyjazdu, żeby się wyciszyć, tak? Strzelec.
Strzelec jakby musi dobrze żonglować swoją energią, aby jego myśli były uporządkowane. Po prostu. Nie dawaj siebie więcej niż jesteś w stanie. Po prostu odpocznij w różnych sytuacjach. Nie pozwól sobą manipulować. Ty decydujesz o tym, kogo wpuszczasz do swojego życia. Ty decydujesz, kogo odcinasz ze swojego życia. Czasami jest trudno to zrobić, ale u Ciebie energia musi płynąć równomiernie, tak? Równomiernie. Dobrze żongluj finansami, dobrze żongluj uczuciami, a wszystko będzie dobrze. Zobaczymy tu jeszcze jedną energię. Tak, i potrzebujesz takiego wyciszenia, bo to jest karta myśli, takich myśli spowodowanych właśnie nieuporządkowanymi emocjami, nieuporządkowaną stabilnością finansową. I tu musisz troszeczkę wejść w energię tego pustelnika, żeby właśnie ruszyć do przodu dalej. Mamy wodnika. Wodnik ma kartę kochanków. Czyli co się dzieje w związku? Co takiego się dzieje w związku, że wodnik ma takie myśli? Zobaczymy, co takiego się dzieje. Wodnik, muszę się napić, przepraszam, bo mam czkawkę. <laughs> Soczek pomarańczowy. Może mi przejdzie zaraz. Wodnik ma myśli związane dotyczące związku, relacji. Co tam się dzieje? Jaka krzywda się dzieje, że nie potrafisz podjąć decyzji? Czy ty chcesz zakończyć ten związek? Nie potrafisz na tą chwilę podjąć decyzji. Nie widzisz pozytywów i nie widzisz negatywów tego związku. Musisz zobaczyć jedno i drugie, przeanalizować, co jest dla ciebie istotne w tym związku, jaki związek chcesz mieć, tak? Ja zobaczę tu jeszcze siódemka monet. Teraz jest czas na zebranie owoców Twojego związku. Teraz, wodniku, Zrozumiesz, mimo że nie potrafisz podjąć tej decyzji, targają tobą myśli, ty, wodniku, analizujesz, bo masz kartę dwójki mieczy. Niemożliwa decyzja do podjęcia. Odpuść, odczekaj, przeanalizuj. Wszystkie za, wszystkie przeciw, tak? To będą i zbierz owoce swojego związku i wtedy, kiedy tak sobie rozpiszesz wszystko, ta odpowiedź przyjdzie sama. Trudny wybór, bo ty na razie nie widzisz wyboru, nie umiesz podjąć decyzji. I została nam rybeczka. A rybeczka też ma myśli dotyczące dziecka i dwójki dzieci. Pokazała mi się dwójka dzieci dotycząca myśli, rybko, dotyczące dzieci. No proszę bardzo, kogoś, kto działa i kogoś stabilnego finansowo może odkłada. Ale też może być, że to ty właśnie myślisz dopiero o zasadzeniu ziarna, działania i jakiejś działalności, założenia działalności, tak teraz sobie pomyślałam, założenia czegoś, co przyniesie ci dochód finansowy. Dopiero o tym jakby myślisz, przygotowujesz się do tego. Tak mi tutaj się pokazuje. Ale czy ty to obrócisz w realne, te marzenia obrócisz w realne działanie? Oczywiście. To jest miłość własna, twoje talenty. Jeżeli uwierzysz w siebie, będziesz pewna siebie, zrobisz to. Cudowne przesłanie dla rybki. A więc jeszcze aniołek na koniec do tych myśli, tak? Do tej karty mieczowej, depresyjnej. Te myśli dotyczą wszystkich tematów, jak widzicie. Wszystkich. Bo musimy myśleć, tak? I mamy anioł, bądź zadowolony ze wszystkiego, co już osiągnąłeś. Bo zobaczcie, to, co osiągamy, rodzi się najpierw w naszej głowie, tak? To jest nasza myśl. To jest nasza myśl. Dopiero tą myśl przekuwamy w słowa, czyli mówimy. Mówimy o tym, planujemy coś, tak? A później działamy. Dlatego ważne jest żeby być zadowolonym ze wszystkiego, co już osiągnęliśmy. Więc dbajmy o te nasze myśli, tak? Dbajmy o te nasze myśli, żeby były jak najbardziej pozytywne. Dziękuję i do usłyszenia.